Właśnie, proszę Państwa, dziękuję tym paniom czy panom. Tak, wolność, równość, demokracja. My jesteśmy jedyną partią, która to gwarantuje. My jesteśmy jedyną partią, mówię o Prawie i Sprawiedliwości, o Zjednoczonej Prawicy, która gwarantuje to, że w Polsce równość nie będzie pustym słowem i to zarówno w tym wymiarze ekonomicznym, bo bardzo niesprawiedliwy, odrażający ustrój, w którym bywało, że ludziom płacono trzy złote za godzinę, odszedł w przeszłość. My, proszę Państwa, też podejmujemy się zrealizowania takiego bardzo trudnego zadania, żeby ta równość była także w wymiarze sprawiedliwości przed sądami, żeby nie było tak, że jeden szarpnie, czy jedna w tym wypadku, za torbę o tęczowym kolorze i trzy lata więzienia, a inny kogoś ciężko pobije, wyrzuci z samochodu, skatuje i okazuje się, że nie dostaje za to żadnej kary. Ale to jest tylko przykład. To jest tylko, proszę Państwa, przykład. To jest przykład, bo tego rodzaju wydarzeń jest rzeczywiście bardzo dużo. Ale teraz, Szanowni Państwo, ja chciałem powiedzieć kilka słów o głównym temacie, dla którego można powiedzieć, żeśmy się tutaj zebrali, bo my jesteśmy na pikniku wojskowym. My jesteśmy na imprezie, która wiąże się z takim wielkim przedsięwzięciem, które jest dzisiaj Polsce ogromnie potrzebne. To, co w tej chwili tu jest prezentowane, to nie jest pokaz po prostu, żeby zainteresować, albo tym bardziej, żeby wprowadzić w błąd Polaków, polską publiczność. To jest po prostu pokaz tego, co dzisiaj się naprawdę dzieje. Polska armia się zmienia. Bardzo szybko się zmienia. Tutaj wyżsi oficerowie, generałowie, z którymi rozmawiałem, mówili, że takiego czasu w polskiej armii nie pamiętają. A mam nadzieję, że się nie obrażą, jeśli powiem, że nie są młodzianami. Krótko mówiąc, ten czas jest Polsce potrzebny. Jest potrzebny wysiłek, bo to jest wysiłek. Ale zważcie Państwo, nas stać na ten wysiłek, mimo żeśmy ogromnie zwiększyli wydatki socjalne i będziemy je dalej zwiększać, choćby teraz osiemset zamiast pięćset.
Myśmy wydali bardzo dużo pieniędzy, w setkach miliardów złotych, na to, żeby uratować Polskę przed bezrobociem z powodu kowida. Były te tarcze covidowe. Myśmy przeprowadzili niełatwą, ale jak już dzisiaj widać, skuteczną politykę, która doprowadziła do tego, że co prawda inflacja chwilami była rzeczywiście bardzo wysoka, dzisiaj już jest niższa i naprawdę nie tak długo będziemy mieli ją za sobą, ale nie wywołało to bezrobocia, nie wywołało to spadku P K B, tylko P K B ciągle rośnie. A mimo tych ogromnych wydatków stać nas na to, żeby wydatki na wojsko zwiększyły się z trzydziestu siedmiu i pół miliarda złotych w roku dwa tysiące ósmym, dwa tysiące siódmym, dwa tysiące siódmym, przepraszam, do stu trzydziestu siedmiu miliardów w tej chwili. I to ten wzrost nastąpił w krótkim czasie. Normalnego rozwoju. Dziękuję, proszę Państwa, dziękuję. Otóż, że można nadrobić różnice, przepaście nawet, które, szanowni Państwo, ciągnęły się przez całą naszą historię. Przez całą naszą historię. Nigdy nie byliśmy na takim poziomie w stosunku do Zachodu jak dziś, a jesteśmy w stanie, już o tym mówiłem, go dogonić. Ale to wymaga jednego: ustabilizowanej władzy, ludzi, którzy potrafią rządzić, bo jakoś tak się dziwnie, proszę Państwa, składało, że jak my dochodziliśmy do władzy, lata dwa pięć, dwa siedem, no bardzo trudna koalicja, wiadomo. I jest, proszę Państwa, jeszcze drugi element, bardzo ważny. Otóż my kierujemy się polskim interesem, a oni kierowali się interesem obcym. I najlepszym przykładem jest choćby sprawa stoczni. Żeby ocalić niemieckie stocznie, trzeba było zlikwidować polskie. To zlikwidowali. Tak działali, tak działali w każdej sprawie. Byli gotowi wprowadzać do Polski euro, a to oznacza, proszę Państwa, że zaczniemy, czy zaczęlibyśmy iść w ciągle ten niepokój wzniecają. Ale my sobie z tym dajemy radę. Natomiast gdyby oni doszli do władzy, to zaczęłoby się coś w rodzaju wojny domowej. Bo oni chcą atakować prezydenta, chcą Atakować urzędy publiczne, odrzucają wszelkie prawo, wszelką praworządność. To jest po prostu coś niesłychanego, żeby w demokratycznym, praworządnym państwie ktoś ogłaszał na przykład, że będzie wyprowadzał siłą prezesa Banku Narodowego albo panią prezes Trybunału Konstytucyjnego, żeby się nieustannie na różne sposoby odgrażał. Chcieli w Polsce spokoju, rozwoju i bezpieczeństwa. Jest w Polsce taka konkurująca z nami partia, dosyć dziwna, która mówi tak: rodzina, dom, dwa samochody, grille i wyjazd na wakacje. Proszę Państwa, czy my jesteśmy przeciwko temu, żeby każda polska rodzina to wszystko miała? Nie, my jesteśmy za tym. I my jesteśmy w stanie prowadzić Polaków do tego, żeby tak było. Gdyby oni, Boże nie daj, doszli do władzy, to nie wiem, co by się tutaj z Polską zdarzyło. Ale coś tam PiS mi zawinił i jestem zły, więc w ogóle nie pójdę głosować. Proszę Państwa, nawet jeśli jesteście o coś na nas źli, bo przecież my nie jesteśmy idealni, w żadnym wypadku tego nie twierdzimy, to proszę Państwa, nie dajcie się nabrać na tego rodzaju propagandę, nie przyjmujcie takich postaw, idźcie do wyborów, głosujcie na Prawo i Sprawiedliwość.
Czy mógłbym poprosić o autograf? To jest zdjęcie jedenaście, jedenaście lat mam. Yy, I tak jest no, u mnie w mieszkaniu. Chciałem autograf zdobyć. Będę szczęśliwy, dziękuję serdecznie. Jestem całym sercem za.
Tu?
Dziękuję.
Przepraszam.